Promocja ze zwrotem kasy w Fuksiarzu. Jest to polski i sprawdzony legalny bukmacher. Promocja dotyczy każdego nowego gracza. Wystarczy założyć konto, wpłacić kasę i zagrać obojętnie jaki kupon o minimalnej stawce pięćdziesiąt złotych. Jeśli wasz kupon nie wejdzie, otrzymacie zwrot pięćdziesiąt procent od stawki od razu do wypłaty. No i standardowo konkurs o dwadzieścia pięć złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. Dodam tylko, że bonusy z całego tygodnia będą dodane w przyszłym tygodniu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania.
Pierwszy kupon na dziś podesłał nam Tomek. Gra on to, że Gana nie przegra z Urugwajem, a Brazylia pokona Kamerun. Obie ekipy grają o wyjście z grupy. Gana wywalczyła trzy punkty w meczu z Koreą, jak i też potrafiła strzelić dwie bramki Portugalczykom. Z kolei Urugwaj na tym turnieju nie zdobył jeszcze ani jednej bramki i wywalczył tylko jeden punkt. By grać dalej, drużynie z Afryki wystarczy remis. Jeśli gracze zagrają spokojnie i bez błędów, to taki wynik powinni dowieść. Na koniec fazy grupowej Kamerun podejmuje Brazylię, która wywalczyła sobie już awans w ostatnim meczu, pokonując Szwajcarię. Możemy się spodziewać, że na ten mecz Brazylia wystawi drugi skład, ale jeśli spojrzymy na ich ławkę rezerwowych, to śmiało można stwierdzić, że jest to najlepsza rezerwa na tym turnieju. Kamerun jeszcze jakieś szanse na awans ma, ale w starciu z Brazylią to właśnie oni powinni dyktować warunki. Kurs całkowity tego kuponu to dwa osiemdziesiąt trzy, stawka pięćset pięćdziesiąt, a potencjalna wygrana to niecałe tysiąc trzysta siedemdziesiąt złotych. Drugi kupon dostaliśmy od Szymona za włożone pięćset złotych. Kolega może zgarnąć ponad tysiąc złotych, ale muszą się spełnić następujące warunki, a dokładnie to, że w meczu Serbii ze Szwajcarią zobaczymy co najmniej dwadzieścia sześć fauli, a Korea Południowa i Portugalia nabije łącznie więcej niż osiem rzutów rożnych. Co do pierwszej propozycji, mecz powinien być zacięty, obie ekipy grają o awans, a wiemy też, jak gra drużyna Serbii. Kurs na taki scenariusz to jeden pięćdziesiąt, nieco większy, bo jeden sześćdziesiąt trzy na kornery w drugim meczu. Portugalia i Korea w swoich ostatnich meczach zdobyła po dwie bramki, Portugalia z pewnym awansem, a Korea walczy dalej, nastawienie powinno być zatem ofensywne. Trzeci i ostatni kupon dostaliśmy od Sebastiana. Ponownie widzimy Ganę i Urugwaj, tym razem grane są kornery, a dokładnie, że będzie ich co najmniej dziewięć. No to jak mówiłem wcześniej, każda z tych ekip gra o pełną pulę i gra ofensywna w tym meczu powinna być widziana dosyć często. I dalej Korea, Portugalia. Sebastian stawia tu, że obie drużyny strzelą gola. Myślę, że o Portugalię nie ma co się za bardzo martwić, natomiast Korea nie jest skreślona w tej grze o awans. Może Portugalia też wyjdzie drugim składem, więc będzie to dobra okazja na strzelenie przynajmniej jednej bramki przez Azjatów. Stawka całkowita tego kuponu wynosi siedemset dziewięćdziesiąt złotych, a możliwa wygrana to dokładnie dwa tysiące czterdzieści sześć złotych i dziesięć groszy.
Na sam koniec szybkie podsumowanie podesłanych kuponów, które są grane w Fuksiarzu przez naszych grupowiczów.
To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji, wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia.